Jebać! O kurwa, ty!
Co? Co ty robisz?
Ale opcja! O kurwa, ty! O kurwa, ty! Siema!
O kurwa!
Zjeżdżam.
Nie! Zjeżdżam!
A! Nie masz wystarczająco!
Nie!
A!
Ała! Co jest?
Kurwa, siły nie mieliśmy!
<laughs> To bolało. Moje plecy.
To chuj, ej, a do...
Mam.
Zażyliście?
Mhm.
Zażyliśmy.
Lecimy! Lecimy, kurwa! Każdy jest?
Dobra, git.
Kurwa, co jest?
Ja pierdolę, tu, tu już nie byłem, tu już nie byłem!
Dawaj, dawaj.
Co?
Tu już kurwa nie byłem, tu już kurwa nie
Co teraz?
O kurwa, o, dobra.
byłem. Mam to! Okej, ja pierdolę.
O kurwa, chowa wiertło. Co się teraz będzie działo?
Dobra.
Nie gadaj.
Ja pierdolę!
Co się dzieje, kurwa?
O kurwa!
Odkręcam, odkręcaj, dawaj!
Dawaj, dawaj, kręć, kręć.
Dawaj, dawaj, ciągniemy, ciągniemy, odkręcam. Wchodzę, wchodzę, <laughs> haha!
Ja
O kurwa!
Dobra.
pierdolę! Ale czekaj, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Dawaj kasę dla wujka!
Nie, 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 spokojnie, nie, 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 nie.
Dla wujka dawaj kasę.
Spokój, spokój.
Nie, nie, nie. Dobra, co?
Ruletka się kręci.
Jebać Montanę!
Jebać Montanę, stałem sobie w parku i dojebał handel. Jebać Montanę. Jebać Montanę.
Wszyscy razem! Jebać Montanę! Tak jest! Jebać Montanę!
Stanga i Challengera.
Jebać kurwę!
Jestem
kawałek kasyna!
Żyjesz?
Nie!
Wszystko gotowe?
Nie! Co mam robić?
Dam ci znać, jak będziemy blisko.
O Boże. Piękny czas.
Jestem kawałek kasyna!
Piękny czas. People wish.
Nie mówcie mi, co mam napadać!
Z czym?
Z mówieniem do mnie teściu? Z moją córką?
Nie rozumiem pytania za bardzo. Średnio zrozumiałem.
No to zadaj mi konkretnie pojedyncze pytania, czy mówisz hmm. do mnie teściu?
Czemu mówię teściu?
No.
A jak mam kurwa mówić? Tato?
A jakie...
Trochę dziwnie.
Ale dlaczego w taki sposób?
W jaki sposób?
No, no nie, no, nie łączy nas nic chyba, nie?
No bo no technicznie krew nie, ale... No, A, a co to znaczy teściu?
Ale? No, że byłbyś z moją córką.
O, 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 czyli łączymy kropki, łączymy kropki. Mhm.
No dlatego no się pytam, co jest z moją córką.
Bo rucham panu córkę, no. Tego chciał pan usłyszeć?
siedemdziesiąt sześć plus jeden, siedem sześć na tracker.
Miły chciałem być.
Mhm.
To masz wpierdol.
Ty debilu!
Chuj tam! Ja jestem Dorian Liczy, napady na kasyno wyjebany mam. Ze mną jest Erwin Knuckles, szef zakonu i Carbonara! I chuj! Jebnęliśmy kasyno!
I
Teraz zajebiemy sobie zdjęcie na Twitter!
Kurwa! Teraz sobie odjebiemy zdjęcie!
Maskę, to
Pierdolę to, kurwa!
Wyjebane w maskę teraz, w tym momencie. Są szefowie tego życia!
To jest kurwa szef!
Dobra, Michaś, to tylko my zostaliśmy.
Jeb!
To wszyscy lajka teraz.
I lajka wszyscy, jak nie to zapierdalam! Mamy trzydzieści lajków minimum! Let's kurwa go!
Oh yeah!
Wymieniamy misiem.
Kadecika zgarnąłbyś?
No,
dziesięć dwa, aktualnie na tracker jadę.
To po trackerze będzie czekał w lobby.
Nie, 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 tak tylko powiedziałem, bo pan nie rozumie, co znaczy teściu. Ja tylko wymieniam z nią misiem, a nie mogę?
Nie no, nie no, no nie, no możesz, no, znaczy twierdzi, ona, Lenka twierdzi, że jestem dziadkiem tego misia.
Mhm. No tak, no to jeżeli ja jestem ojcem misia, a pan jest dziadkiem, no to kurwa teściu, jak, jak nic. Tak?
Okej, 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 ale no to coś z Elenką chcesz więcej, czy, czy nie?
No, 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 no. Chciałbym pojechać z nią na bilard one on one, rozpierdolić ją do zera, żeby wiedziała.
Aha, aha. Ale ja mówię o, o, o jakiś, nie wiem, ślub, Rodzina, miłość, coś tego.
mhm, o czym? Nie wiem, ja jestem policjantem, proszę pana.
Szary Tracker.
Takie rzeczy? Nie wiem w sumie.
A policjanci nie mają uczuć?
Nie.
Można prosić o jednostki wsparcia i przechodzimy na częstotliwość drugą.
okay. Okej, okej, nie no dobrze, dobrze, to teraz wszystko rozumiem, czemu, czemu teściu.
No, misia, nie? Bo pan zauważy, Elena zaczęła mówić, że pan jest y, y, dziadkiem.
Bliżej na tego trackera.
Ale nie ja prowadzę.
Zaliczył kolczatki.
Kolczatki zaliczył!
Nie, po... nie powiedzieliście o kolczatkach!
Dobra, dobra, mamy jeszcze na nim tracker. Go, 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 bo póki mamy tracker na nim. Dawaj, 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 dawaj.
Nie no kurwa, dzięki, nie mam opon w Mustangu.
sześćdziesiąt siedem, powtarzałem o kolczatkę na prawidłowym pasie ruchu.
Chuja powtarzałem.
No i... Mamy uciekiniera, zbiega na piechotę.
Ucieka na plażę. Będzie wskakiwał do wody.
Poddaj się, poddaj się!
Już, już się poddaję.
No nie no, o, no o, proszę bardzo.
Życie jest